Witam. Dziś pokażę, jak w prosty domowy sposób przystroić kieliszki. Potrzebne będzie nam jedno białko, cukier i kieliszki. Bierzemy kieliszek, odwracamy do góry nogami, zanurzamy w białku, wyciągamy i zanurzamy w cukrze. Podnosimy i mamy w piękny sposób przystrojone kieliszki na Sylwestra bądź na inną okazję. Mamy kieliszek większy, moczymy w białku, podnosimy, czekamy, aż opadnie, wkładamy do cukru, podnosimy. Mamy pięknie przystrojone kieliszki.